Hej, tu Agrafa i witam Was w piątym już odcinku z The Sims cztery. Gra właśnie mi się ładuje, a jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi z tym makijażem, to koniecznie zobaczcie poprzedni odcinek na moim kanale. Gra już się załadowała, nasza simka już się obudziła i jest głodna, więc sama już zadecydowała, żeby iść zjeść, więc to bardzo dobrze. I z takich nowości to zauważyłam, że ktoś nowy się wprowadził, więc w wolnej chwili zobaczymy, kto to jest i może zapoznamy się z tą osobą. Ja do pracy mam za cztery godziny i akurat w sobotę mogłabym pójść odwiedzić naszego nowego sąsiada. Tak więc jak zwykle ogarniamy się do pracy.
Zaczęłam się zastanawiać, kim może być moja nowa sąsiadka, bo jedyne, co dotychczas słyszałam, to plotki pozostałych mieszkańców.
O nie, będzie iść zmęczona do pracy. Dosyć dziwne, bo myślałam, że się wyspała, ale trudno. No i idzie do pracy, więc zobaczymy się, jak wróci. I mamy kolejny awans, więc też tutaj super. I koniecznie musi iść spać. Aha. Postanowiła, że zejdzie ze schodów i po prostu zemdleje. Ta. Ale teraz niech idzie normalnie spać.
Myślałam, że uda mi się wyszukać informacji w internecie na temat mojej nowej sąsiadki, jednak po przyjściu z pracy byłam tak zmęczona, że od razu poszłam spać. W czasie snu towarzyszyło mi bardzo dziwne przeczucie, że to nie jest zwykła sąsiadka.
Teraz musimy się nią porządnie zająć, bo jest brudna i głodna. Więc najpierw niech weźmie prysznic i potem pójdzie coś zjeść.
Mamy dalej strasznie dużo tego chili. Myślałam, że to, nie wiem, starczyło to nam na niecały tydzień. A myślałam, że jest tego o wiele mniej. I dalej jest. Ile tam tego jeszcze zostało? I jeszcze dwie sztuki, damn. O, jest. O, jest smutna, bo jej dałam miłośniczkę zwierząt. No a teraz nie mam za bardzo jak się zająć jakimiś zwierzętami. Ale no cóż. Zobaczę, co trzeba zrobić. Teraz będzie tylko programowanie do zrobienia. Ale niech skorzysta z toalety i pogra w te gry. I ewentualnie później jeszcze pobawimy się w to programowanie. Mamy już trzeci poziom, więc jako że mamy jeszcze sporo czasu, to będziemy ćwiczyć to programowanie. O Boże, rośliny totalnie zaniedbałam. Dobra, trochę poprogramuję i o ósmej się zajmiemy roślinami, bo je troszeczkę zaniedbałam. Dobra, teraz niech idzie. Ma tylko dwie godziny, a to trochę mało na zajęcie się ogródkiem. Żeby tylko teraz nie padła ze zmęczenia. Okej, mogę zaznaczyć, że lubię ogrodnictwo, to akurat będzie spoko. Ajajaj. Żeby jej się udało chociaż to odchwaścić i opryskać. Teraz ja się tak szybko tym, o nie. Nie udaje się do końca, ale trudno, niech idzie już do pracy. Nie chcę, żeby się spóźniała. No i ja do Was wrócę, jak już skończę pracę. Bella Ćwir zadzwoniła. Agrafa, muszę podjąć jakiegoś wyzwania. Może spróbuję znaleźć nową pracę. Co o tym myślisz? W sumie nie mam pojęcia, gdzie ona pracuje i czy w ogóle pracuje. Ale świetny pomysł. Niech będzie. Raczej na mnie to nie wpłynie za bardzo, ale niech ma.
No i wróciła. Zarobiła czterysta dwadzieścia trzy. Teraz znowu zajmie się ogródkiem i też nawiozę te rośliny, bo miałam to zrobić. Zapomniałam o tym. Bo te nawozy faktycznie coś dają przy tych roślinach, bo one, jak się ich nie nawozi, no to są takie, no, ale jak się je nawiezie, to potem są takie wielkie. O, Bella Ćwir chce przyjść? No dobra, wczoraj jej nie było, to, to dzisiaj niech sobie przyjdzie. Może pogada ze mną tutaj. O, ona jak zwykle odwalona. Zapomniałam, że mam z nią takie dobre relacje. Będę z nią gadać.
Wiesz, Bella, myślałam, żeby odwiedzić tę nową sąsiadkę w sobotę. Wiesz może coś o niej? Cóż, właściwie to nic o niej nie słyszałam. Nawet nikt nie wie, skąd jest. Myślę, że powinna się odwiedzić i czegoś się o niej dowiedzieć. Tak zrobię.
Jeszcze bym chciała... O, o może sprawdź oś czasu w mediach społecznościowych.
Pomyślałam, że przed pójściem do łóżka przejrzę jeszcze portale społecznościowe i może uda mi się znaleźć coś na temat nowej sąsiadki. Jedyne, co dotychczas wiedziałam od sąsiadów, to to, że ma na imię Wikta. Nigdy nie słyszałam o takim imieniu, ale wydawało się, że ta osoba wcześniej jakby nie istniała. Nie było totalnie nic.
Jeszcze mi się przypomniało, że kupiłam ten jeden obraz, który zapomniałam schować do wyposażenia. Jak widzicie, tutaj wszystko dalej jest. O, to sobie mogę położyć na biurku, bo przy... albo gdzieś tu. Bo akurat e, przy programowaniu albo graniu w gry bardzo przydaje się nastrój skupienia. Więc postawię to sobie, bo to akurat dostałam za awans, tego nie kupowałam. I zaraz się obudzi, dam jej tylko, żeby poszła coś zjeść i idziemy odwiedzić nowego mieszkańca.
Nie mam pojęcia, czy słyszycie ten... Nie mam pojęcia, czy słyszeliście ten dziwny dźwięk, ale coś... To jest coś z dworu. Dobrze, jesteśmy przed domem właśnie nowej osoby. Oj, tutaj już się zebrały sąsiadki. Dina Caliente i Katrina Caliente. O! I to jest właśnie ta nowa osoba. Jest to Wikta Smile, więc koniecznie musimy się z nią przywitać.
Rozmowa z Wiktą przebiegała bardzo przyjemnie. Nie chciałam jej dopytywać o zbyt wiele, bo nie znałyśmy się jeszcze za dobrze, ale wolnymi kroczkami może dowiem się o niej czegoś więcej.
Katrina nam się tu wcięła do rozmowy. Ale zobaczymy ogólnie, jak wygląda ten dom. Domek jest bardzo ładny, taki niewielki. Może zapukamy do drzwi, wejdziemy tam do środka. O, i proszę bardzo, jesteśmy wpuszczeni. Jak to jest zielono. Bardzo ładny ten dom. Może zawołamy Wikę. O, i Bella do nas dzwoni. Pamiętasz naszą rozmowę o tamtej pracy? Zatrudniono mnie, to dobrze. Dobrze, bardzo dobrze. Pracuję jako stażystka... <laughs> Pracuję jako stażystka w miejscu o nazwie Kosmos Y. A, Kosmosy. A, chyba o to chodziło. Tak czy siak dobrze dla niej. Czy Wikta tu do nas przyjdzie? Nie wiem, poprawimy jej humor. Pochwalimy. Mm, mm, mm. Ciekawe, czy gdzieś pracuje. Oj, to jest znowu to o tych pomocach. Jest bezrobotna. Ja jak zwykle poszłam do kominka. Ale wolę go wygasić. Nie chcę tutaj spowodować, bo... O, pestka! To jest chyba lisek jakiś. Przyglądaj się. Nie wiedziałam, że liski mogą wchodzić do domu.
O matko. Bel... Ona nie wyglądała, jakby była w ciąży. Wprawdzie tam było wcześniej, chyba w trzecim odcinku, że spodziewa się dziecka. Ale tego nie było po niej widać. Dobra, pójdziemy może z Wiktą w takim razie. Dobra, jesteśmy już przed ich domem. I co? No, tutaj wszystko jest normalnie. I nigdzie nie widać dziecka. Jestem ciekawa. Strasznie ciemno mają w tym domu. O! Tak na skos wyszło i nie mogę nawet sprawdzić, jak się nazywa. Ale głupio. Dobra, nie wiem, rozmawiaj z tym dzieckiem. O, my się tutaj dogadujemy. Dobra, bo ja chcę się dowiedzieć, jak, jak się nazywa. O, będzie jarmark. Magdalena? Magdalena Ćwir. No dobra. Ale w... co to jest? A, o, nawet nie wiedziałam, że jest taki nastrójnik. Dziecięca radość. Okej. Jesteśmy już na miejscu razem z Wiktą i nie wezmę udziału w, w tym jarmarku, w sensie w nagrodach, bo nie mam ani jajka, ani kury. Niestety, ale jak tylko będę miała trochę więcej pieniędzy, to... O, jest też... To jest ten nasz sąsiad? O, tak, to on. Więc... Więc dzisiaj za bardzo na tym jarmarku nie pobędziemy, ale przynajmniej jest tu sporo ludzi. O, ta se tańczy. O, już znamy pierwszą cechę Wikty. Jest to miłośniczka zwierząt. Czyli tak jak ja, tutaj też się zgadza. Kolejna jej cecha to kumpelka.
Nie pokazało się, ale tu jest, że jest kumpelka, więc też jest bardzo fajna cecha. Wiem, musimy się z nią zaprzyjaźnić, żeby trochę więcej się o niej dowiedzieć, bo z tego, co przeglądaliśmy w internecie, nie wiemy o niej za dużo, właściwie nie wiemy o niej nic. Przynajmniej z czasu, kiedy jeszcze nie mieszkała tutaj. Oj, chyba coś nie wyszło. Niezręczne spotkanie. Ojej. No zdarza się. Ale jak mówiłam, musimy się z nią zaprzyjaźnić, bo jako jedyna z całego tego miasta jest taka tajemnicza. Nic o niej nie wiadomo. Może zamówimy sobie coś przy barze. O. Mogę to wypić? Mogę. Będę miała drinka za darmo. O, mogę zamówić dla, dla grupy. A może być... O! To może nie, ale... Nie chciałabym zamawiać czegoś bardzo drogiego. Ale może być musująca zebra. Wygląda spoko. Więc zamówię dla mnie i dla Wiki. Gdzie ona jest? Zniknęła. O, tutaj jest. Już się bałam, że gdzieś zniknęła. Ty, jakie ona tutaj robi wymachy. Sztuczki. Strasznie dużo tu jest ludzi. I starszych ludzi. W sumie jak na takiej wsi trochę.
Mimo tego, że Wikta szybko złapała kontakt z pozostałymi mieszkańcami, to wydawała się być dosyć zagubiona i może jest to zrozumiałe w jej przypadku, jednak czasami dosyć dziwnie się zachowywała.
I szczerze nie wiem, co tu więcej zrobić. Na pewno ten dzień będzie ostatnim w tym odcinku. Dobra, myślę, że czy da się to jakoś pożegnać?
Bo już chyba będziemy wracać do domu. No właśnie, festiwal kończy się za godzinę. Nie ma nic takiego, więc ją obejmiemy i sobie po prostu pójdziemy. Czemu przyszedł do mnie do kibla? O co tu chodzi? Aha. E. No teraz to zniknęła.
Gdy zeszłam na dół, nigdzie nie widziałam Wikty. Nie mówiła, że wychodzi, więc wydawało mi się to dosyć podejrzane. Spróbowałam podpytać innych, czy może widzieli, jak wychodziła, no ale nikt się nawet nie zorientował, kiedy i jak wyszła.
Cóż, Wika się nie znalazła, więc wracamy do domu. Jesteśmy już w domu, więc Agrafa niech idzie spać. I to na tyle dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Koniecznie dajcie łapkę w górę, suba i komentarz. Dajcie znać, jak wam się podobało. I widzimy się za tydzień w filmiku makijażowym i za dwa tygodnie w piątek o szesnastej w kolejnym odcinku z The Sims cztery. I może w końcu dowiemy się, kim jest Wikta, skąd przyjechała i dlaczego wtedy w barze zniknęła. To do zobaczenia i pa pa!